Julia Smolarczyk, Martyna Smalec, Nikola Osowiec, Julia Makuch, Oliwia Michoń, Magda Oleksiak, Julia Szydłowska, Wiktoria Skowron, Emilia Janas, Emilia Grycewicz i Maja Frey. Pierwsze pełne okrążenie stadionu, 200 metrów za zawodniczkami. No i dwa okrążenia. Proszę Państwa, z konkurencji technicznych skok w dal kobiet i młodziczki, i seniorki. W gronie seniorek Gaja Wota, WKS Bawar Kraków, medalistka Mistrzostw Polski niedawno odbywających się w Radomiu, w trójskoku, a dzisiaj tutaj na mityngu lekkoatletycznym i ty możesz zostać mistrzem. No i ostatnie okrążenie, proszę Państwa, z numerem 5 na prowadzeniu Julia Szydłowska, zawodniczka UKS Żaczek Połaniec. Skok wzwyż również mężczyzn 17:00. Ten konkurs się rozpoczyna. Przemysław Zieliński, Artur Łapcik, Kamil Szyller, Mateusz Juszczak to młodzicy i Jakub Samel w gronie seniorów i open kategorii już w tym konkursie będzie startował 145 cm. Póki co na tablicy nie widnieje wysokość poprzeczki. To w konkursie skoku wzwyż tutaj drugie kolejki skoków w dal to panie, a na żytni dyskobolki.
I samotnie, proszę Państwa, z numerem 5 Julia Szydłowska, 3:09.22. Z 10. numerem Julia Makuch, LKS Brzezina Osiek. I tutaj numer 27 Oliwia Michoń, z numerem 30 Magda Oleksiak. No i tu walczą dziewczęta.